Gwiezdne Wojny Skywalker Odrodzenie, czy też Star Wars Rise of the Skywalker, oryginalny tytuł. Po obejrzeniu tego seansu, po obejrzeniu tego filmu, jakby bardziej rozumiem tytuł na pewno niż po wszystkich zwiastunach, które się ukazały wcześniej. Wy też zrozumiecie, jeżeli obejrzycie ten film. Czy warto w ogóle pójść do kina na najważniejszy tak naprawdę pod pewnymi względami film z tej gwiezdnej sagi, ponieważ tak naprawdę ostatni, wieńczący wszystko to nie tylko co się działo w tej tak zwanej nowej trylogii, nie mylić z nową, nową trylogią, czyli z prequelami, tylko z tą współczesną trylogią, którą zapoczątkował J J Abrams i którą J J Abrams skończył. Um, ponieważ no, nie, The Last Jedi, jeżeli wiecie, nie wiem, nie wiem jak oczywiście, jak się zapatrujecie wszyscy na, na, na poprzednią odsłonę, na ósmą mm, część Gwiezdnych Wojen, ale film Riana Johnsona spotkał się z bardzo, bardzo mieszanymi ocenami, recenzjami i faktycznie wiele decyzji było tam no, ryzykownych, dziwnych i tak dalej, i tak dalej. Mnie to nawet nie przeszkadzało, nie przeszkadzały mi takie odważne, powiedziałbym, kontrowersyjne nawet decyzje co do niektórych postaci czy wydarzeń. Bardziej mi w The Last Jedi przeszkadzała bardzo odczuwalna nierówność tonalna, którą porównywałbym nawet do tej z Mrocznego Widma, gdzie po prostu trzeba naprawdę umieć, trzeba mieć wyczucie, żeby wprowadzać bardzo krótkie momenty, czy nawet trochę dłuższe momenty humoru do, do filmu, który ma też mieć trochę poważną historię. Nawet jeżeli to jest film dla młodszych, bo Star Wars oczywiście jest sagą dla... jest sagą familijną, tak, nie oszukujmy się, to nie jest film tylko dla jakichś tam, e, dla dorosłych, ale trzeba mieć wyczucie, jeżeli się wprowadza humor do tego typu filmów i to jest na pewno przewaga Skywalkera Odrodzenie, że, że to się udało lepiej Abramsowi zrobić niż, niż właśnie Johnsonowi w poprzedniej części, gdzie momentami miałem wrażenie, że oglądam poważną historię, a tutaj nagle mam scenę niczym z kreskówki dla sześciolatków. Więc to było dosyć nierówne, to mi się tam najbardziej nie podobało, ale teraz trochę mi żal The Last Jedi, ponieważ Skywalker Odrodzenie, można powiedzieć tak wprost i brutalnie, że olewa The Last Jedi pod wieloma względami, albo odwraca pewne rzeczy, które zrobił. Nie mogę tu oczywiście mówić zbyt wiele, żeby nie psuć ani jednego, ani drugiego filmu tak naprawdę, więc trudno to trochę opisać, ale chodzi mi o to, że na przykład powiedzmy, że pewna postać zachowała się w bardzo konkretny sposób w The Last Jedi, zrobiła, zrobiła pewną rzecz i była święcie przekonana co do, te, co do tego, co robi, do samego końca filmu. Natomiast teraz w Skywalker Odrodzenie okazuje się, że przyznaje, że no, zrobiła głupio, że, że no, nie powinienem, to był mój błąd i w ogóle nie mówmy o tym. I to tak jest zrobione naprawdę momentami, że mamy wrażenie, że to jest tylko i wyłącznie reakcja twórców, producentów. Nie wierzę, że to jest tylko reakcja samego Abramsa, tylko też Disneya. Taka cyniczna po prostu, cyniczne naprawianie tego wszystkiego, na co najgłośniejsi krzykacze i antyfani, hejterzy The Last Jedi narzekali w internecie. I to jest trochę smutne, o ile The Last Jedi mi się nie podobało tak naprawdę zbytnio, ale Przebolałbym, prawda, pewną, pewne tam właśnie niedoskonałości, gdyby rozwinięto to w ciekawy sposób, bo jednak w trylogiach chodzi o to, tak mi się do tej pory wydawało, żeby jednak mieć pewną historię i prowadzić ją od początku do końca z sensem i w miarę tak jednostajnie, prawda? Natomiast Rise of the Skywalker na pewno, na pewno tego nie robi. W sensie to jest film, przez, w którym przez pierwszą godzinę, żeby nie powiedzieć tego brzydko, strasznie się śpieszył. Strasznie, strasznie się śpieszył. Miałem wrażenie, że tutaj przez pierwszej, pierwsze sceny w ogóle mamy tam przez piętnaście minut tyle wątków wprowadzonych i tyle różnych wydarzeń, kiedy po jednej tam scenie takiej bardziej dynamicznej, że coś się dzieje dużego, mamy, mamy takie, taką chwilę, hej, chyba będzie tutaj teraz chwilka spokoju. Nie, znowu się dzieje coś wielkiego i coś ważnego. I za chwilę znowu, i za chwilę znowu, i za chwilę znowu. I po prostu pierwsza godzina to był właśnie taki roller coaster, ale nie w pozytywnym sensie. Skojarzyło mi się to z Avengersami tymi drugimi, Age of Ultron, Wiek Ultrona, czy jak to tam się nazywało, gdzie to też był taki straszny chaos i strasznie nieprzemyślany i strasznie dużo wątków wymieszane, to wszystko poplątane. Albo jak na przykład Avengersi Civil War, tak? To nie byli Avengersi chyba, to był Kapitan Ameryka Civil War. I, eh, jedno i to samo. No, wiecie, o co mi chodzi w każdym razie, jeżeli oglądaliście te filmy, że zbyt jakby dużo wątków i dużo wydarzeń naraz nie oznacza, że masz rozbudowaną historię, tylko jeżeli to nie jest bardzo dobrze, idealnie poprowadzone um, i nie jest to rozwinięciem czegoś, co już było w poprzednich filmach, to jest po prostu, um, to tworzy chaos. I pierwsza godzina Skywalker Odrodzenie to był taki właśnie chaos i trudno mi było wytrzymać nawet. Na szczęście później jest lepiej. Na szczęście ratuje też to trochę właśnie to, o czym mówiłem wcześniej, czyli że ten, jest, ten film jest bardziej jednostajny, jeżeli chodzi o, o ton. Nie, nie, nie skacze tak, że nagle mamy powagę, nagle mamy totalny kabaret dla dzieci, e, slapstickowy, e, więc, więc to, to na pewno było dobre i to pomogło mi utrzymać jakby uwagę przy filmie, e, bo momentami naprawdę nie wiedziałem, co się dzieje. Może to już kwestia wieku, kto wie. Ale chodzi mi też o to, że później jakby trochę zwalnia ten film na szczęście, tak od połowy mniej więcej, i dzieją się pewne rzeczy, które są dosyć przewidywalne, w sensie może jeżeli chodzi o samą, same, sam rozwój wątków niektórych postaci, faktycznie jest tam miejsce na zaskoczenie, szczególnie w jednym momencie, na, na końcu, przy końcówce, ale najważniejsze jest właśnie to, że, że sama końcówka, finał, takie ostatnie powiedzmy czterdzieści trzydzieści minut, to jest, jest też taki fragment, w którym są nielogiczności różne, ale to są nielogiczności, na które można spokojnie przymknąć oko, tak? To są, to są nielogiczności, które zawsze będą obecne w filmach science fiction, w Marvelach, w filmach fantasy, więc to jest jeszcze akceptowalne. I, i sama końcówka na pewno uratowała dla mnie ten seans, bo, bo miałem wrażenie, że jednak jest to, jest to całkiem fajne zamknięcie tego, co było, całej sagi tak naprawdę, czyli nie tylko Nie tylko zamknięcie tej nowej trylogii The Force Awakens, The Last Jedi, tylko jakby całej dziewięcioodcinkowej sagi, tak a propos naszego pytania konkursowego, mała podpowiedź. Więc to było nawet w pewnym sensie satysfakcjonujące i końcówka też jakby, co ciekawe, końcówka zostawia pewne pole do, do, do kontynuacji, natomiast wiemy już, że podobno mm, ta trójka głównych bohaterów na pewno nie powróci w głównych rolach. To jest prawie pewne, że już nie będzie tych postaci, że twórcy jakby się do nich, Disney się do nich zniechęcił do reakcji chyba fanów, nie mam pojęcia. Ale to też właśnie tak jak mówiłem wcześniej, ten, ten, ten film tak, nie wiem, czy może nie przesadzam, to jest dla mnie takim troszkę obrazem takiej, takiego dzieła, które ułożyli panowie w garniturach z korporacji, którzy jakby tak cynicznie dobierali, bo wiedzieli, jak się przypodobać tym, którzy są najbardziej zauważalni, opiniotwórczy w sieci. Youtuberzy, influencerzy, różni tacy hardkorowi fani Gwiezdnych Wojen, którzy tworzą w internecie jakby trochę wizerunek każdego filmu z serii. Więc miałem takie wrażenie przez cały film, że to jest takie właśnie dzieło, takie troszeczkę lekko cyniczne, ale no, no mówię, nie, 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 było, nie był to nie był to koszmar, tak? Tak jak powiedziałem wcześniej, że Rogue One był totalnym koszmarem dla mnie, najgorszym filmem gwiezdnowojennym, tak tutaj jak już się, jak już przebrnąłem przez tą pierwszą godzinę, to później, później było lepiej na szczęście. I też dobrze, że nie recenzowaliśmy tego filmu, dobrze, że nie mieliśmy audycji, dobrze, że dziś nie byliśmy na tym filmie, dobrze, że nie mieliśmy audycji w środę, bo wczoraj byliśmy, więc dwadzieścia cztery godziny po seansie, nawet niecałe. Jednak trochę to przetworzyłem i po samym seansie mamy takie odczucie właśnie ten chaos jeszcze nas bardzo uderza i trochę trudno pozbierać myśli i widzimy tylko negatywne rzeczy, ale po dniu tak faktycznie jednak trochę ochłonąłem, że tak powiem, i dobrze, bo teraz mogę trochę bardziej z sensem o tym mówić. Chociaż jak tu mówić tak naprawdę idealnie o takim filmie, który jednak wymagałby spoilerowej pogadanki. Może na temat tej całej nowej trylogii to byłby dobry pomysł. Też zrobimy zupełnie osobny materiał pełen spoilerów, bo tak się rozmawia po prostu naj, najlepiej i najfajniej o tego typu filmach. Na pewno jedna rzecz, która mi się nie podoba, i to dotyczy całej tej nowej trylogii, tej najnowszej trylogii, to jest to, że mam wrażenie, że trójka naszych głównych bohaterów praktycznie się nie zmienia. W sensie chodzi mi o ich charaktery, tak? Bo wiadomo, że idą tam z punktu A do punktu B, jeżeli chodzi o historię swojego życia, tak? Tak jakby. Natomiast jeżeli chodzi o takie nastawienie do tych ideałów, nastawienie do ludzi, nastawienie do samych siebie, to w ogóle nie, nie mam, nie miałem takiego poczucia, że, że tu zaszła jakakolwiek podróż, jakakolwiek zmiana. Finn jest taki sam, jak był od samego początku. Poe też jest bardzo podobny do tego, co robił w poprzednich filmach, zachowuje się tak samo. Nie widać żadnej przemiany. Właśnie nawet Rey, nawet Kylo Ren, mimo pewnego wydarzenia z nim związanego, mam wrażenie, że jest jakby trochę... To się wam może wydać dziwne, jeżeli oglądaliście już ten film, ale to w, w pewnym momencie to jest powtórka tego trochę, co mieliśmy w The Force Awakens. No, więcej nie mogę powiedzieć, ale trochę dziwnie, bo mieliśmy Luke'a w starej, w starej trylogii, który też no, nie przyszedł jakiejś mega przemiany, prawda, bo on zawsze był praworządny, taki dobry i... Ale jednak widzieliśmy w większym trochę stopniu jego taką jakby drogę ku zostaniu tym, tym rycerzem Jedi, prawdziwym takim i też właśnie widzieliśmy u niego taką zmianę charakteru, gdzie z takiego wesołego chłopca, trochę porywczego, trochę takiego naiwnego stał się bardziej poważny, już szczególnie w Powrocie Jedi to było widać. Tu takiej zmiany na przykład u Rey w ogóle nie widzę. Han Solo też naprawdę przeszedł sporą przemianę w tym filmie. Bardzo stereotypową i bardzo taką oczywiście klasyczną, że od awanturnika do jednak człowieka, który powie hej, jednak chcę być dobry, ale no zawsze to było coś, nie? To też w tamtych czasach może to nie był aż taki oklepany schemat. Potem z tego korzystano mnóstwo, mnóstwo razy. A propos Hana Solo, tu też powraca, to nie jest spoiler, bo to było w każdym trailerze, że Lando Calrissian powraca w tym filmie nie za długo i też samo jego wprowadzenie jest przykładem jednej takiej sceny, kiedy sobie zadajemy pytanie, po co? Po co jest ta scena tak naprawdę, bo ona nic nie wnosi, tylko to, że wiemy, że jest ta postać. <laughs> Ale też, też właśnie Lando w pewnym sensie kasuje pewien wątek z The Last Jedi, można powiedzieć, i wątek związany z Luke'em właśnie. Ale no o tym nie można mówić bez spoilerów. Natomiast bez psucia historii mogę na pewno powiedzieć o tym, co kolejnej rzeczy, która mi się nie podobała, czyli o wyciętych scenach. Bo naprawdę nieczęsto się zdarza, jak wychodzę z kina, że ewidentnie widzę, w których momentach wycięto sceny i to tak chamsko wycięto sceny, bo mamy na przykład pewien moment, kiedy nasi bohaterowie lecą statkiem, lecą sobie normalnie po prostu do kolejnego swojego celu, swojej podróży, wsiadają, odlatują pięknie, wszystko bez problemów i mamy już następną scenę, w której idą już w tej lokacji, do której mieli przylecieć, idą sobie tam nad, nad wodę, żeby popatrzeć na widoki i statek jest rozbity. I potem, potem jakaś postać nowa w ogóle mówi, że to, to musiało być jakieś straszne lądowanie, co tam się stało. Czyli ewidentnie jakby widać, że wycięli scenę, w której coś się działo z tym statkiem, coś niedobrego, coś tam się na pewno no, wydarzyło, że, że takie twarde lądowanie mieli. I film to zupełnie ignoruje. I to jest oczywiście jakby drobne, no, nie ma wpływu na ogólną fabułę, ale jest to strasznie widoczne. Jest parę takich scen, o innych trudniej trochę mówić bez spoilerów, ale naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałem w kinie taki film wysokobudżetowy, w którym tak widać takie, takie braki, wiecie, takie może, może Batman versus Superman. Ten, ten film, co do którego każdy fan D C żąda, żeby Snyder wypuścił wersję <laughs> reżyserską właśnie niepocię-, niepociętą. To tam też były takie momenty, że hej, tu ewidentnie brakuje tego, co pomogłoby budować tą kolejną scenę. Tu to nie było takie poważne, bo mówię, bo te sceny, które widzimy, że są wycięte, nie pomagałyby budować scen, ale po prostu mamy takie przejścia, jakbyśmy sobie, jakbyśmy, jakbym to oglądał na, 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 na telewizorze czy na komputerze, na Netflixie, to po prostu pomyślałbym sobie, że przez przypadek, nie wiem, przewinąłem tam kilkadziesiąt sekund czy parę minut. Ale siedziałem w kinie, więc to niemożliwe, że coś się przewinęło samo. Więc to było naprawdę takie uderzające.
I to też pokazuje, że ten film był robiony, bo też były informacje, że naprawdę dokrętki tak zwane, czyli kręcenie już nowych scen, już po jakby produkcji właściwej filmu i po zmontowaniu pierwszej wersji, dokręcanie scen, przemontowywanie tego wszystkiego, takie były perypetie Rise of the Skywalker i to czuć po prostu w tym filmie. I to też nawiązuje do tego, co mówiłem na początku, czyli do tego chaosu tej, tej pierwszej godziny, gdzie to jest mnóstwo wydarzeń i te wydarzenia, te wątki z początku też są strasznie pocięte, strasznie szybko wszystko się dzieje, jakby tam po prostu niektóre wątki mam wrażenie, że po prostu włożyli właśnie do tego filmu, gdzie ich nie miało być w pierwotnej wersji, bo to też warto podkreślić, że Skywalker Odrodzenie spokojnie jako, jako całość mógłby zostać bez problemu podzielony na dwa albo nawet na trzy filmy. Tak naprawdę jakby tak się odważę powiedzieć, że ten film mógłby stanowić sam w sobie, jakby go podzielić na osobne, całą trylogię tak naprawdę. I mogliby zupełnie, mogłoby nie być The Force Awakens i The Last Jedi, tylko z tego, co mamy tutaj, można by bez problemu zrobić, jakby to troszkę rozbudować, nową trylogię. I to miałoby wtedy większy sens, bo robiłby to jeden reżyser. I to jest największy problem. I, bo tak naprawdę już przejdę tylko do, do podsumowania, że oczywiście, że jeżeli jesteście fanami, to na pewno już wiecie, czy zobaczycie, czy nie. Um, ale mimo wszystko, no, mimo wszystko chyba się warto, chociaż no, nie, mo- nie mogę tego polecić tak z czystym sumieniem, więc po prostu nie będę mówić, czy warto, czy nie warto. Po prostu mm, to jest film, który no, niezbyt satysfakcjonuje, pod koniec może trochę, um, ale nie ogląda się go źle, tak? Jest, bywa przyjemny, więc sami zadecydujcie. Aczkolwiek chciałem jeszcze powiedzieć, że mm, to jest problem jakby całej tej, całego nowego zarządzania Gwiezdnymi Wojnami przez Disneya, bo to jest straszne, że Disney nie, nie miał od początku planu na całą trylogię. I ja wiem, że e, za czasów tych oryginalnych filmów to też nie było tak, że przecież George Lucas nie wyreżyserował trzech części, tak, tych starych Gwiezdnych Wojen. On wyreżyserował tylko pierwszą część. Um, ale, i nie pisał też scenariusza, tak, był zawsze inny scenarzysta, ale mimo to, to nie znaczy, że my musimy robić to samo w dzisiejszych czasach, tak, bo my nie jesteśmy, nie zaczynamy tego wszystkiego, tej historii, nie mamy takiego pomysłu konkretnego w głowie na całą trylogię i to widać po prostu, że Disney, ci właściciele marki Star Wars, oni nie mieli pomysłu na tą nową trylogię i w tym filmie to widać najbardziej, że ten film się stara domykać wątki jak tylko może, na chaotyczne bardzo sposoby i końcówka jest fajna tylko dlatego, że właśnie nawiązuje trochę do powrotu Jedi. I tak naprawdę to jest dziwne i taka poważna firma, korporacja jak Disney powinna się trochę ogarnąć pod tym względem i, i mam nadzieję, że jeżeli kolejne, bo powstaną na pewno kolejne Gwiezdne Wojny, prawdopodobnie kolejna trylogia będzie, przy czym jeżeli będzie, to ona będzie znowu kilkadziesiąt lat się rozgrywała po wydarzeniach z tej obecnej. I dobrze, bo jedyną szansą dla Star Warsów, dla filmów kinowych Star Wars, bo w serialach sobie radzą, radzą na razie dobrze, jest wyrzucenie do kosza po prostu wszystkich tych rzeczy, które kochają fani. I to brzmi kontrowersyjnie, ale moim zdaniem powinno się wyrzucić do kosza Dartha Vadera, powinno się wyrzucić Imperatora, um, powinno się wyrzucić motyw przede wszystkim wielkiego, złego, totalitarnego imperium, które zawsze musi powrócić i zawsze musi zagrażać galaktyce, bo ileż można, bo używanie tych samych wątków właśnie sprawia, że twórcy muszą sięgać w pewnym sensie po podobne rozwiązania, skoro jakby to są podobne zagrożenia, tak? Skoro są podobne wątki, ścieżki rozwoju bohaterów, to też pewne rozwiązania muszą się powtarzać. Dlatego mam nadzieję, że, że Disney pójdzie po rozum do głowy i odważy się zrobić coś zupełnie, zupełnie nowego. Być może nawet trylogię, chociaż nie oszukujmy się, na pewno będą miecze świetlne i moc, ale żeby właśnie to zrobić na, na przykład na mniejszą skalę. Tak? Mówiliśmy, nie wiem czy na tej audycji, ale w Gramy na Maxa wspomnieliśmy może o takiej serii gier jak Knights of the Old Republic, gdzie druga część tej serii pokazuje, że można zrobić fantastyczną opowieść z mocą i z mieczami świetlnymi, ale na małą skalę tak naprawdę, nie, nie traktującą o ratowaniu galaktyki. Więc mam nadzieję, że właśnie Disney zrobi coś takiego, że wezmą przede wszystkim jednego reżysera, najlepiej jednego scenarzystę, którzy wezmą, usiądą i rozpiszą im całą trylogię, czy tam du- duologię, czy, czy po prostu jakiś jeden konkretny wątek, który zam- zamkną w kilku filmach, żeby to było spójne, żeby to było, żeby to miało sens, żeby to się ładnie łączyło, a nie żeby było tak jak teraz. Czyli teraz jak oglądamy sobie The Force Awakens, The Last Jedi i Rise of the Skywalker, to mamy wrażenie, że oglądamy tak naprawdę trzy zupełnie inne filmy, które, które nie tworzą całości w praktyce, ale tworzą ją tak teoretycznie, no bo są niby te same, to jest kontynuacja, prawda? Ale mamy wrażenie, że to nie, nie pasuje do siebie, tak? Ten, te filmy do siebie nie pasują. To jest chyba taki główny mój wniosek po, po, po tym seansie. I troszkę szkoda, że w taki chaotyczny sposób to zakończono, ale z drugiej strony fajnie, że w końcu to zakończono, tak? To, to też jest jakby, jakby plus mimo wszystko i taka nadzieja, że jednak, bo ten film też nie zbiera dobrych ocen. Jeżeli zajrzycie na Metacritic czy Rotten Tomatoes, to nawet jest chyba trochę gorzej niż The Last Jedi. Więc Disney chyba to zobaczy i zda sobie sprawę, że to nie chodzi tylko o to, że teraz jakby pogłaskali po główkach tych krzyczących w internecie, narzekających bardzo hardkorowych fanów. To, to, to nie pomogło, bo to trzeba zrobić też naprawdę spójne, dobre kino, e, fantastyczne, e, które musi mieć sens przede wszystkim, tak? Więc może nawet mi by się marzyła taka, wiecie, na przykład trylogia Gwiezdnych Wojen e, właśnie o, o takich postaciach pobocznych troszeczkę, może właśnie nie używających nawet mocy, nie będących Jedi, e, nawet żeby Jedi było, było, ale nie, żeby był postacią poboczną, powiedzmy. Jest tu naprawdę dużo. Knights of the Old Republic to taka seria gier właśnie, które się rozgrywały tysiące, tysiące lat przed wydarzeniami z trylogii oryginalnej. Pokazuje, że to uniwersum jest bardzo bogate i można tam zrobić bardzo fajną na przykład trylogię szpiegowską albo no jakieś po prostu imponujące, satysfakcjonujące, fajne, ciekawe science fiction, nie korzystając z motywów oklepanych. I zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Bardzo jesteśmy ciekaw też waszych opinii. Piszcie do nas na Messengerze czy na YouTubie, gdzie ta recenzja wyląduje, bo tam staramy się wrzucać jak najszybciej nasze recenzje z audycji właśnie, więc zapraszamy na naszego YouTube'a, Kino w Eterze, jak możecie się domyślać. I to by było na tyle.
Tak, więc zapraszamy, zapraszamy do kin największych fanów Gwiezdnych Wojen, a innych? No nie wiem, no. Sami zadecydujcie. Potem myślę, że wystarczająco się wypowiedziałem na temat tego filmu, żeby trochę wam pomóc. Jeżeli byliście niezdecydowani, to, to pewnie was nie przekonałem, ale też nie o to chodzi, żeby was przekonywać, tylko żeby pomóc jakby się domyślić, czego można się spodziewać. W każdym razie J J Abrams um, zignorował, brzydko mówiąc po chamsku troszkę The Last Jedi. E, chaotyczny film zrobił troszeczkę, który dopiero przestaje być chaotyczny um, pod koniec i wyszło jak wyszło, no. Dajcie znać na przykład na naszym Messengerze, co sami sądzicie o Skywalker Odrodzenie. To by było na tyle i wrócę do was jeszcze.